Witajcie, jestem Osto, a to gra Prototype w ramach serii Rzut Okiem. Głównym bohaterem jest Alex Mercer, który budzi się w kostnicy. W dodatku ma amnezję i odkrywa swoje nadprzyrodzone moce. Jak dowiaduje się później, był królikiem doświadczalnym w badaniach naukowych. Gra to typowy sandbox rozgrywający się na Manhattanie. W mieście szaleje tajemniczy wirus, a armia postanowiła zarządzić kwarantannę na terenie całej wyspy. W grze mamy dwie frakcje, armię i mutanty. Wszyscy walczą przeciwko Alexowi, a Alex przeciwko wszystkim. Wraz z przechodzeniem fabuły gra staje się coraz bardziej trudniejsza. Mamy nowych przeciwników i nowe sposoby na wyeliminowanie wrogów. Gra polega głównie na zabijaniu lub niszczeniu i jest bardzo brutalna. Fabuła podzielona jest na dwadzieścia dziewięć misji głównych i kilkadziesiąt misji pobocznych, polegających głównie na wykonywaniu zadań na czas. Za oba typy zleceń dostaniemy punkty doświadczenia, które możemy wydać na nowe moce i ulepszenia. Ale to pokażę później. Dodatkowo mamy do zebrania około dwieście pięćdziesiąt znajdziek w postaci świecących kul. Miasto nie jest idealnie odwzorowane, a zniszczenia spowodowane przez Alexa i wojsko są niewielkie. Budynki, które naprawdę możemy zniszczyć, rujnują się w mało widowiskowy sposób. Gra nadaje się na jednokrotne przejście. Sterowanie jest niewygodne, a mniej zręczni gracze mogą mieć z tym problem. Gdy już dojdzie do konfrontacji Alex wojsko mutanci, na ekranie panuje wielki chaos. Grę polecam hardkorowym graczom, bo przejście ostatnich dwóch misji to nie lada wyzwanie. Gra nie posiada polskiej wersji językowej. Żeby coś zrozumieć, musiałem włączyć angielskie napisy, bo postacie czasami mówią niewyraźnie. Teraz omówię błędy. Głównie to inteligencja żołnierzy. Aby uciec przed nimi, wystarczy zniknąć za budynkiem i zmienić wcielenie. Nikogo nie dziwi latająca starsza kobieta, no a Alex jest jedyną postacią ubraną e, w kurtkę i bluzę z kapturem, a jednak gdy przejdzie obok żołnierzy, to nikt go nie rozpoznaje, mimo że jest poszukiwany w całym mieście. Podsumowując, Prototype z dwa tysiące dziewiątego roku to gra przeznaczona dla hardkorowych graczy i osób, które potrzebują wyładować energię po ciężkim dniu pracy lub szkoły. E, no teraz znajdę jakieś miejsce, gdzie będę mógł pokazać e, i zaprezentować e, możliwości tej gry.
Ok, już jestem. Jak widzicie, to jest jedna z umiejętności Alexa. R otwieramy właśnie jego umiejętności. Nazywa się Infected Vision, czyli widzi wszystkich zainfekowanych. Tutaj następnie mamy termowizję, więc widzimy tam, gdzie jest ciepło. Dobra, wyłączę to i pokażę wam, jak wygląda ta znajdźka. A więc znajdźka jest tutaj. O właśnie, tak to wygląda.
Hmm, ale mi klatkuje. Nie wiem czemu. Dobra. Hmm. Tu mam kolejną znajdźkę. I jak widzicie, e, dostaliśmy punkty doświadczenia. Chyba pięć tysięcy. I teraz pokażę wam możliwości tej gry. A więc pierwszą możliwością jest rzucanie przedmiotami. Na przykład samochodami osobowymi. Wciskamy E. Możemy również wybrać jakiś obiekt i w ten obiekt rzucić. On się zaznaczy. Możemy tak rzucić przed siebie. O. Następnie widzicie ten pasek życia w lewym górnym rogu. Możemy go napełnić poprzez konsumpcję ludzi. A więc na przykład bierzemy tego i konsumujemy go prawym przyciskiem myszy. Tak, to dosyć brutalne, no ale taka już jest ta gra. E, co jeszcze możemy? E, wciskamy klawisz F i mamy wachlarz umiejętności. Na przykład możemy kogoś e, skonsumować po cichu. E, możemy, e, tutaj widzimy to na niebiesko, ten znaczek, to podejść do jakiegoś żołnierza e, i e, no nie wiem, jakby to powiedzieć, e, zgonić na niego winę, że to on jest tym mutantem. I wtedy wszyscy się na niego rzucą i zaczną w niego strzelać. Tutaj jeszcze mam kłódkę. Wcześniej to było wezwanie nalotu. Teraz mam zablokowane, ponieważ nie skonsumowałem żadnego generała ostatnio. Tak więc idę na dach i pokażę wam więcej umiejętności. I jak widzicie, za konsumpcję napełnia się ten pasek życia. I dzięki temu mamy dostęp do dodatkowej umiejętności. Trochę odejdę tu z dala od tych czołgów. Tutaj trochę ludzi jest. O. Możemy na przykład to tak skoczyć, gniotając w ziemię. Za to też doświadczenie dostajemy. No i ta dodatkowa umiejętność. Zaraz tu się przyjdę. O. I patrzcie na to.
Tak, wiem, bardzo brutalny. Nabija wszystkich na wychodzące z podziemi yy, kolce. Dobra. Trochę nam zabrało tego yy, punktów zdrowia. Yy, teraz pokażę wam następną umiejętność Alexa. Nie wiem, wejdę na ten budynek może. Tutaj jeszcze możemy latać, oprócz normalnego parkura. W tamten sposób, co widzieliście. A także możemy się szybciej przemieszczać, naciskając Shift. O, te, w ten sposób. No i wejdę na ten budynek. Niech będzie. Mm. Dobra, i co my tu mamy? Wachlarz umiejętności, a więc e, dostajemy o taką zbroję. Nawet fajnie wygląda. Możemy dostać taką tarczę. Hmm, jak ją się robi. O, właśnie. Idziemy, biegniemy i z tarczą taką. I to odpychamy innych ludzi, jeżeli stoją nam na przeszkodzie. E, dalej. No i oczywiście tutaj zmiana postaci. E, teraz. Na to, co ostatnio konsumowaliśmy. Najpierw jest o ta, mm, ta skonsumowana i dwójką przyciskamy. I jest Alex. Dobra. E, następna postać to takie z takimi pazurami. Albo nawet pokażę wam co nieco, no bo tak e, bez tego to trochę źle wygląda. Znajdę jakichś ludzi. Ciach. Dobra. A gdzie tu są ludzie? Tu są. Więc idę tutaj. I właśnie tymi pazurami rozwalamy wszystkich na pół. O. Sieka jest. Zaraz jeszcze tarczę mogę wziąć. O. I właśnie tak to ludzi odpycha. Chyba samochody zresztą też. Tak. Dobra. Mm. Następne, następna umiejętność. Taki jakby bicz. Co my tu weźmiemy? O, rakieta wybuchła koło nas. Dobra. A więc powiedzmy, wybieramy coś i o.
Hmm. Kamera trochę szwankuje, dobra. Niewielkie zniszczenia, ale e, ułatwia, jeśli chodzi o dostanie się do helikoptera. Też do nas strzelają e, z bazuki. Dobra, teraz następna umiejętność. E, muskuły takie. E, nie wiem, zaraz, czy to... Spróbuję tutaj. E, słabo to rozwala czołgi. Bo już wiem, pomyliłem się z, innym, z inną umiejętnością. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda na ludziach. A jeszcze możemy z takiego kopa wziąć. Teraz, jak widzimy, e, wzywana jest jakaś grupa uderzeniowa. Strike Team. Właśnie Hammer Fist, e, no to jest najlepszy w walce z czołgami. Dlatego po prostu trzeba mieć taktykę. E, na wszystko powinna być inna taktyka. Teraz co jest? Jeju, jeju. Dobra. Tutaj do czołgu. I niszczymy. Dobra, pokażę następną umiejętność, zanim mnie zabiją. Chociaż tu trudno umrzeć, mimo że gram na normalnym poziomie trudności. Tutaj jest właśnie, nie wiem jakby to nazwać. Ucieknę im może. Gdzieś przed tym helikopterem nie ucieknę. No i jak mówiłem, to jest chaos. Jak ty, nagle tyle żołnierzy e, przeciwko nam. Trudno się połapać co gdzie jest, jak uciec. Jeszcze sterowanie trochę irytuje. Dobra, tutaj tak samo jak tamte pazury, to ta broń przecina. Mm. Stałem. Dobra, myślę, że tu nie ma co więcej pokazywać. Jaka jest ta gra, widzicie sami. Miasto jest ogromne. Aha, jeszcze w sumie jest coś do pokazania. Tutaj widzimy mapę Manhattanu. Te kolorowe ikonki to są misje poboczne, a te e, czerwone e, ikonki pośrodku tego czerwonego okręgu to jest baza mutantów. Natomiast niebieski, niebieska ikonka w niebieskim okręgu to jest baza wojska. Tutaj w zakładce Upgraders e, Możemy kupić między innymi moce, specjalne ataki, ulepszenia paska życia i odblokować dostęp do umiejętności, między innymi sterowania helikopterem i czołgiem. Grę obecnie można kupić w granicach dwudziestu złotych. W lipcu premierę będzie miała gra Prototype dwa. Mimo że z innym bohaterem, to akcja nadal będzie rozgrywać się w Nowym Jorku, a głównym bossem będzie Alex. No i to koniec tego odcinka. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zachęcam również do komentowania i subskrybowania. Cześć, trzymajcie się.